Jeszcze
Ja tylko, a tak jeszcze, ale nie wiem, czy pana radnego to... Dla pana y, wiceprzewodniczącego mam odpowiedź, może taką nie, nie może aż tak obszerną jak ta wcześniejsza. Otóż dziś zajmowałam się właśnie tym chodnikiem, bo jak mówię, przymierzam się do, do projektu budżetu. W roku dwa tysiące trzynastym, czyli teraz, został wykonany projekt na ten chodnik, został wykonany kosztorys. Kosztorys, no powiem Państwu, jest ogromny, osiemset dwadzieścia dwa tysiące na prace budowlane związane z tym chodnikiem. Myśleliśmy, że kosztorys jest przesadzony, jednak tam ogromne, ogromne środki muszą pójść na te odwodnienia, które, które muszą być wykonane, do, bo to będzie do szkoły na ulicy Szkolnej, tak? <clears throat> Proszę Państwa, został złożony wniosek do Urzędu Marszałkowskiego o dofinansowanie z lokalnej grupy działania. Kwota, jaką może nam dać Unia Europejska na dofinansowanie tego zadania, jest niewielka, bo jest to kwota tylko sto siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych i gmina otrzyma ją, jeśli oczywiście będzie pozytywna opinia Komisji Wdrażającej i Pośredniczącej w przekazywaniu środków, będzie przekazana w dwa tysiące, dopiero w dwa tysiące piętnastym roku. Zadanie gmina, jeśli podejmie, no nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie podjęli, bo takie były tutaj rozmowy i w ogóle yy, przygotowania wszelkie pod to zadanie, musi być zakończone do najpóźniej do października roku dwa tysiące czternastego, jako że program operacyjny się kończy i do listopada dwa tysiące czternastego roku musi być zadanie całkowicie wykonane, zapłacone, rozliczone i złożony wniosek do płat-, o płatność do marszałka. Więc jak mówię, początek roku dwa tysiące piętnastego to byłby ten częściowy zwrot, o którym mówiłam wcześniej, sto siedemdziesiąt osiem tysięcy. osiemset dwadzieścia dwa tysiące według kosztorysu inwestorskiego jest do wydania w roku przyszłym. Pytałam panów inspektorów, pana kierownika, czy, czy jest możliwość obniżenia kosztorysu. Jest niewielka możliwość, że będzie, że przetarg będzie, będzie niższy. Może się okazać, jak z gminą Porąbce, że, że, że wykonawców nie będzie aż, aż tak dużo i ten przetarg wcale nie pójdzie w dół.
Przepraszam, mam pytanie. Ile to metrażów w kilometrach jest?
siedemset, około siedemset metrów. Tak mi się wydaje, że to jest około siedemset metrów.
No bo to jest od głównej drogi Bielskiej do szkoły.
Do szkoły, tak. Tak mi się wydaje, że to jest około siedemset.
Nie ma kilometra.
Dziękuję bardzo.